Niedaleko zaparkujemy i spróbujemy przejść do kolejnego pieca, który już praktycznie pojawia się na filmie. Wyjedziemy z tych krzaków, za tych krzaków i zobaczymy fragment. Ja się zatrzymam. Akurat to będzie chyba najlepsze ujęcie, żeby go wam pokazać. Tu jest piec, do którego chcemy się dostać za chwilkę. Chyba w najgorszym stanie, ale jak będziemy bliżej, to sprawdzimy dokładniej. W drodze postawiony jest krzyż, głazy narzutowe bardziej. Drzewko obrośnięte jemiołami, ładnie to wygląda. No i krzyż. Piec wapienny znajduje się tam, ale widzę, że tam są dwa piece. Nie wiem, czy uda nam się tam dostać. Spróbuję przejść od strony kamieniołomu, żeby wam też pokazać troszkę właśnie starych wyrobisk. Okej, stare wyrobisko, jedno z kilku oczywiście w Gogolinie. Jest już widoczne, nie wiem, czy tutaj widzicie, wyciągnąłem rękę maksymalnie do góry, ale najpierw się trzeba tutaj przez te trawy i przez te krzaczora przepchać. No coś myślę, że będzie widać. Staniemy tutaj na górce. To jest jeden z kamieniołomów. Te krzaki nam tutaj zasłaniają. Zejdziemy troszkę niżej, tak żeby się nie poślizgnąć. No chyba się udało. Tutaj na próg, na sam skraj. O. Widzimy nawet nasz cień. Zwłaszcza na tych trawach i na niektórych roślinach. Świeci ładnie słońce. Możemy zobaczyć praktycznie cały kamieniołom i omawiane wcześniej piece. Widzę, że bateria się kończy, także będę musiał wyłączyć i nakręcić albo włączyć to dopiero jak będziemy gdzieś bliżej. Mamy troszkę do przejścia, nie wiem, czy nam się uda tak łatwo. Jeszcze raz rzut na kamieniołom. Wyrobiska wapienia muszlowego z warstwami gogolińskimi. To stąd pochodzi wiele ciekawych Okazów znalezionych już w XIX wieku przez wielu niemieckich geologów i badaczy skamielin, paleontologów. Skamieliny z tego wyrobiska między innymi są opisane w literaturze. Od muszli małży, przez krynoidy, liliowce, ale najciekawsze są tutaj właśnie fragmenty kostne gadów takich jak notozaury, ichtiozaury z triasu. Warstwy gogolińskie to jest prawdopodobnie tutaj odsłaniały się też skały starsze od właśnie tych warstw gogolińskich. Może później wam jeszcze coś opowiem. Dobra, będziemy wyłączać. Patrzcie, lisek. Płoszyłem liska. Ucieka, ucieka. Krz, krz. Gdzieś się schował za kamieniami. Znaleźliśmy się w dolnej partii kamieniołomu. Musieliśmy po prostu przejść kawałeczek. A nie było innej widocznej drogi w stronę właśnie tych piecy. No i czeka nas właśnie teraz podejście. Kolejną stromiznę. Tam musimy wejść. Poszukamy mniej stromego wejścia, ale chyba nie widzę. Udało nam się wdrapać. I tu chciałem wam jeszcze pokazać, jak wyglądają ściany, zbocza kamieniołomu od tej strony. Zmierzamy w kierunku pieców. Tu jest jeszcze ładny widok. Warstwy gruboławicowe i cały drobny materiał na dole i na górze nad nimi. Spróbujemy zaryzykować. Mam nadzieję, że nóg nie połamie. Jest dosyć stromo i trzeba tutaj zbiec. I podbiec. O! I chyba zgubiłem fajki po drodze. Jasne, jest i zguba. Dobrze, że jest. Bo bym się dusił bez tych cholernych papierosów. Tędy się musieliśmy wdrapać. Nasze piece tak wyglądają z bliska. Podejdziemy do nich.
Znowu te słońce. Akurat są w takim ustawieniu, że idziemy pod słońce. Jeden i drugi. Widać, jak posuwa się tutaj pęknięcie. Odgórnie na jednym i na drugim. Może nam się uda tutaj zajrzeć do środka. Chociaż widać, że tutaj to znajduje się dużo niżej. O, tam nawet nie będziemy się wczołgiwać. Bo jest to wysokości od ziemi jakieś 70 cm. Spróbujemy się przepchać pomiędzy tymi kolczastymi krzaczorami. A tutaj ktoś nawet nocował. Plandeka, proszę zobaczyć zasłonięte wejście. Wchodzimy. Ale tutaj już nic nie dojrzymy. Butelki, śmieci, jakieś rozprute miśki. O, te wejście jest troszkę wyżej. Bardzo ładnie tutaj wyglądają te wstawione pionowo wapienie. Prawie że pomarańczowe. Są to margle wapienne. Troszkę o innym składzie niż typowy wapień. Nawet metrówka się znalazła. Też ogniska tutaj robili. No, co jest grane? Nie ma tutaj komina. Ciekawie to wygląda. Piec, jak widzicie tutaj, znajdował się na jakiejś podmurówce. Tutaj te mniejsze wejścia. Bardzo ładny pręt. Ładnie wykończony. No i wnętrze do pieca.
Odejdziemy kawałek na dół. Mimo tego, że są w najgorszym stanie, to ta strona, zwłaszcza na dole, jest bardzo ciekawa. Ma dużo takich wypustek, czego nie miały tamte pozostałe piece. I nawet nieźle zachowane. Dobra, spróbujemy stąd wyjść. Zejdziemy jeszcze na tą górkę. Stąd powinno być lepiej widać piec. Przynajmniej ten jeden. Pęka. Od góry do dołu. W środku także wyrosły jakieś drzewa. Proszę zobaczyć. No i w górnych partiach także jakieś małe brzuski prawdopodobnie. Tutaj z boku widzimy ten drugi kamieniołom. Piec, sorry. Który odgórnie jest bardziej porośnięty roślinnością, drzewkami. Ok. I to są ostatnie piece, które przeznaczyliśmy dzisiaj na zwiedzanie. To chyba na tyle. Jeżeli będzie jeszcze coś do skomentowania, to myślę, że dodam to w późniejszych partiach filmu. Dzięki, cześć i do następnego razu. Tak wygląda to wszystko, przez co muszę się przedzierać. A tutaj już weszliśmy do traw. W nocy jest przejrzyściej. Ale do drogi mamy jeszcze, jakby nie patrzeć, 200 metrów przez takie krzaczory. Proszę zobaczyć, po czym idę. Trawa sięgająca do pasa, a czasami nawet do łokci. Tak to wygląda, jak mam spuszczone. O, troszkę luzu. A smugi, o których wam mówiłem, pojawiają się notorycznie na naszych niebach. Tak zwane smugi kondensacyjne. Jeszcze póki bateria jakoś trzyma. Ujęcie drogi przez zarośnięte chwaszczami pola. Na szczęście już są trawy. Ale to wszystko tutaj musieliśmy przejść, żeby się dostać do pieca wapiennego i do Jednego z kamieniołomów wapienia muszlowego. Że wyszliśmy troszkę dalej od auta, ale to nie szkodzi. Już powoli wychodzimy na drogę. Do następnego.